Buongiorno kochani, witam Was w nowym filmiku na kanale Biochem with Dżulka. Dzisiaj zajmiemy się ewolucjonizmem, a dokładniej specjacjami, może izolacjami i czym popadnie. Zapraszam. Zaczniemy od specjalizacji. Boże, czemu mówię specjalizacja? To jest specjacja. Specjacja to jest powstawanie gatunku. Gatunki nie, nie były sobie tak od tak o wszystkie takie jak teraz są, tylko ewoluowały przez zmiany, o których powiem dzisiaj. I zaczniemy od specjacji allopatrycznej. Co to za nazwa? W ogóle pierwszy raz w życiu słyszę takie słowo, co to w ogóle znaczy i co to ma być? Nie? Kochani, spokojnie, nie musicie wcale panikować. Nie będę pisać za dużo yy, zwrotów lub jakichś rzeczy, tylko przekazywać obrazowo lub obrazkowo to, co chcę Wam powiedzieć. Ale samą specjaliza- specjację, bo już mogę Wam zapisać. Jest to specjacja allopatryczna. Uważacie, że to trudne słowo i nie wiecie, jak je zapamiętać? Uwaga, zdradzę Wam sekret życia z łaciny. Allos to znaczy inny. Możemy też powiedzieć inna. Patrios, patria, sorry, patria, znaczy ojczyzna. Inna ojczyzna to jest dokładnie to, co można powiedzieć o tej specjacji. A polega ona na tym, że był sobie świat, nie no, jakieś miejsce. Załóżmy, że mm, nie wiem, lisy żyjące w tropikach. Tak załóżmy, nie mówię, że tak jest. No i nastała jakaś przeszkoda. Nie wiadomo jaka, w sensie wiadomo, no powiedzmy, że nie wiem, pasmo górskie powstało, nagle jakiś zbiornik wody, jakiś ocean, góry, cokolwiek, który spowodował, że nie wiem, część tej rodzinki lisów znalazła się po tej stronie, a część po tej. Niby nic się nie stało takiego, ale jednak się stało, bo tak jakby cały świat, nie wiem, tych lisów przedzielił się na pół. I część tutaj jakichś fajnych ludzi lisowatych z różnymi genami znalazła się tu, a część tutaj. Przez to, że nie mieli oni do siebie dostępu, bo byli y, zakryci jakąś barierą, kurde, nie wiem, murem berlińskim, to nie mogli się wzajemnie krzyżować, więc te geny na przykład nigdy nie przeszły na te, przez to, że tutaj powstała bariera.
Więc powstały bardzo różne osobniki, które miały mniej więcej podobne geny i tam mieszały się między sobą, więc powstawały jeszcze inne. Z tej strony natomiast też były odrębne geny, one mieszały się ze sobą i powstawały jeszcze inne, przez co oni już nie byli tacy sami jak oni. I koniec. I stało się jasne, że nie wiem, już nie będą wyglądać tak jak ci pierwotni, tylko nie wiem, akurat powiedzmy, że ci mają blond włosy, ci mają ciemne, nieważne, że mówimy teraz o lisach. Chodzi o to, że po prostu zastała jakaś bariera, która nie pozwoliła im krzyżować się między sobą i to spowodowało, że tutaj były zupełnie inne geny przekazywane niż tutaj. To spowodowało, że nawet jeśli to był ten sam gatunek, no bo w końcu lis, no to wiecie, o, wygląda mniej więcej tak, nie wiem, jak wygląda lis, tak, to to spowodowało, że po tej stronie, nie wiem, lis był tylko biały, bo biały to był dominującą cechą, no teraz to wygląda jak koń jakiś połamany, ale dobra, a ten był czarny, bo nie wiem, czarny był dominującą cechą. A i jeszcze chciałam zwrócić uwagę na to, że nie dość, że tutaj takie zmiany nastały, w ogóle burza życia, to jeszcze mm, przez to, że oni żyją w innym, w innych warunkach, powiedzmy, nie wiem, yy, dobra, nie, może, no dobra, tu jest powiedzmy więcej słońca. I to spowodowało, że nie wiem, tak jak, to będzie głupi przykład, tak nie jest w życiu, ale mniejsza, że dlatego lisy były ciemne, że wiecie, tak jak w Afryce są ludzie też ciemniejsi, bo mają więcej słońca, tak samo tu też było ciemno. No i zobaczcie, to jest jakieś takie bielsze niż to. Nie mówię teraz o rasizmie, tylko po prostu o tym, że powiedzmy ta cecha jest mniej przystosowana do życia akurat w tym rejonie, więc w ogóle ym, ta cecha eliminowała takiego osobnika, bo nie spełniał po prostu dobór naturalny, no to najgorsi odpadają, no tam to by sobie nie poradziło, bo nie wiem, nie umie pływać, a żyją w morzu albo coś. I to zginęło. Tak samo tutaj, nie wiem, tu jest pełno księżyca. No dobra, po prostu nie ma słońca, więc osobniki powiedzmy najbielsze przeżywają. Nie ma to żadnego sensu, ale no i ten miał najwięcej, nie wiem, czarnego, więc odpada. Nie mówię tu o rasizmie, jeszcze raz powtarzam. I to też była cecha, która jakby przyczyniła się do rozwoju tych różnorodności, bo jak było jakieś inne, co prawda słabsze, no ale inne, to zaraz je eliminowali. Taka nietolerancja. Zupełnie jak laktoza. I trzecim jakby powodem, do którego ta różnorodność szła jeszcze dalej, że już nie byli tacy sami, jest to, że nawet jak jakimś sposobem taki lis dostał się, nie wiem, samolotem tutaj, to nie mógł on skrzyżować się z samiczką, nie wiem, czarną z tego rejonu, bo po prostu była izolacja, że nawet na to nie pozwoliła, że w ogóle o tym powiem Wam później, że takie bariery rozrodcze były, że w ogóle no, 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 nie ma takiej opcji, koleś, żebyś ty tu z naszą samiczką się krzyżował i koniec, i tak był po prostu gatunek przystosowany. Czyli trzy cechy, które spowodowały taką różnorodność tego samego gatunku, że się podzieliło to na dwa. Przede wszystkim bariera postawiona nagle, jakiś bur. Nie wiem, czemu ja ją teraz zniszczyłam. To jest bariera. To, że były eliminowane słabsze geny, czyli podobne na przykład do tych. No i to, że przypadkowo ci inni nie mogli się tu przedostać, w sensie nie mogli się rozmnażać, bo to było, nie wiem, zabronione w tym kraju. Proste? Proste. No i pamiętajcie, że allos patria to inna ojczyzna, allopatryczna, inna ojczyzna, w innych terenach się wychowali. Koniec, dziękuję za uwagę.